Siemaneczko widzowie, teraz zmiany są na rynku, też zaraz o nich trochę wspomnimy, ale robimy przede wszystkim pick'ema. Zobaczcie, jak poleciała skrzynka Riptide, więc jeżeli ktoś ją ma, ładnie, ładnie. Pewnie skiny też coś tam podlecą, tak samo się działo z AWP-ką kwarantanna, <laughs> Jezu, nie mogłem się wysłowić. Zaraz też robimy pick'em, więc popatrzcie sobie, bo niektóre skrzynki tu widzę, że no większość skrzynek sobie poleciała. Totalny boom w górę. No a przy okazji sobie zrobimy pick'emik, ja jeszcze tego nawet nie widziałem, teraz tak sobie obczajam. No Hydra też tyle chyba nie kosztowała. No trochę tańsza była, 160, ładnie, ładnie, skrzynki poleciały. Tak jak gadaliśmy, są teraz tanie, ale chyba nie wszystkie, co? Niekoniecznie. No tak nie wszystkie koniecznie, żeby poleciały. Szybki wstęp, zapraszam Was jeszcze na PirateSwapa, stronę, gdzie wymienicie swoje skiny. Darmowe 10 dolarów z kodzikiem ELzard przy wymianie, a jakby tego było mało, strona nie wlicza ceny naklejek, ceny charmów, więc wyjmiecie dużo przekozackich craftów. Jest tego na stronie od zawalenia, dodatkowo przy wpłacie z moim kodzikiem macie darmowe 35% bonusu przy doładowaniu, przy wpłacie takiej stóweczki macie darmowe 35 ziko. Linka do będzie w opisie, więc polecam wbijać, polecam tutaj wymieniać swoje skiny serdecznie. Darmowe też kaska przy wymianie, więc spoko. Zaraz przejdziemy do Pick'ema. Tylko tutaj przejrzymy, co tu się jeszcze wydarzyło, coś jeszcze poleciało. No powiem wam, że ja przede wszystkim widziałem, jak kwarantanna poleciała awka, to też możecie sobie obczaić, bo teraz już tutaj nie wiem, czy jest w takiej górce, ale kontej możemy sprawdzić, na przykład jak Battle Scars, bo to wszystko podobnie wygląda. Ale widzę, że trzyma się, utrzyma się w tych cenach, więc troszkę wyższa cena będzie teraz takich skinów. Skrzynia rękawic też poleciała, to też nie wiem, czy widzieliście, i ostatnio mi się w ogóle zaczęły skupować naklejki, więc też jest to bardzo, bardzo przyjemne. Czekamy tylko, aż polecą takie skiny trochę tańsze właśnie, typu jakieś, czy skrzynki typu Recoil i tak dalej. Ale co, widzowie, przechodzimy do tutaj naszego pick'ema robić. I co? No, powiem tak, no pick'em typowy pod farta, farca pierwsza nam, no jak zawsze, pech to pech, 4 z 5 się udało trafić, nic w ogóle 3-0, nic 0-3, no cóż, życie, nie? Życie, no nic na to nie poradzimy. Lecimy z fazą drugą, która pewnie też będzie loterią, ale postaramy się tutaj szybko. Moje zdanie oczywiście. Wiadomo, liczą się też pierwsze meczyki. Myślę, że Aurora 3-0 uda mi się awansować. Dobra drużyna i powinni sobie poradzić. Kurczę, nie wiem jak tutaj z Nawim, te 3 do max to też ludzie dają, ale ja chyba polecę też drugie 3-0, polecę na Team Liquid, powiem wam. Dosyć pewna drużyna, znaczy pewna, lubią sobie 3-0 zrobić w pick'emach, nie? Już pamiętam, że zrobili, więc sobie ich damy. Jak pamiętacie, że to jest loteria, żeby też samemu myśleć, może sobie spojrzeć, z kim pierwsze meczyki grają, też jest to dosyć istotne. A i teraz przejdźmy może na 0-3. No myślę, że Imperial bym tu dodał na 0-3. I drugą drużynę, jaką tutaj dał, kurczę, The Fnatic może sobie nie poradzić, Passion Way może sobie nie poradzić. Dobra, damy chyba ich i zrobimy takie sobie 0-3. Kurczę, chociaż... Dobra, niech tak zostanie. Pierwsza myśl. Powiem wam, że czasami pierwsza myśl jest najlepsza i zrobimy coś takiego. Dobra, 3-1, 3-2. No i tutaj, no FaZe dalej powinno się prześliznąć. 3D Max powinno przejść. Navi też powinno przejść. Tylou. Kurczę, i tu będą kłopoty, nie? Bo ktoś z tych drużyn na pewno poprzechodzą. FlyQuest jest na bombie, Basic też może przejść, NIP tutaj. Dobra, zrobimy coś takiego. Pyk, FlyQuest, bo na bombie są strasznej. I Tyloo, Astralis, no. I Tyloo zostawimy bez przejścia i coś takiego myślę, że zrobimy. No mogę się mylić, ale zobaczymy. No mam nadzieję, że typy mi wejdą. Zapiszmy to. Pyk, pik, zapiszany jest.
Super, no diamentu już nie będzie, bo już jedno nie siadło, no niestety. No ale cóż, jak to co maja robimy pick'emy, tak co maja się też pewnie <laughs> będziemy mylić, no zobaczymy. Może tym razem fajnie wejdzie ten pick'em, ale no już na diamentu szans zbytniej nie ma. Trzymajcie się, zostawcie subika, cześć, cześć widzowie.